Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Daria i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek będzie trochę e, innym odcinkiem, bo jak widzicie, jest to e, odcinek nagrywany w zupełnie innym miejscu. <laughs> Przestań się ze mnie śmiać. Jest to tak zwany odcinek kanapowy, czyli jest zupełnie luźny, nie mam żadnego planu na niego, nie mam żadnego scenariusza. Okej, jeden plan jest, ponieważ mm, od sklepu Piwniczaki dostałam ten oto booster e, box z LostOrigin, który chciałam Wam e, nagrać, a ponieważ dodatek LostOrigin jest już z nami jakiś czas, a dlatego postanowiłam, że zrobimy ten odcinek w troszkę innej formie, może będzie dla Was to też troszkę ciekawsze, dlatego dzisiaj jest ze mną gość specjalny, jest ze mną dzisiaj Robert. Powiesz może chociaż cześć? <laughs> Powiedz cześć. Podzielimy ten booster box na dwa. Jest tutaj trzydzieści sześć paczek, więc każda z nas dostanie po osiemnaście paczek do otwarcia i zobaczymy zwyczajnie, kto będzie miał lepsze trafy. Osoba, która będzie miała lepsze trafy, nie wiem, co dostanie. <laughs>
Pierdol.
Przestań, nie możesz przeklinać. Nie, nie wierzę.
Robię kolejnego drinka.
Weź, nie pijemy drinka. To jest family friendly. Postanowiliśmy, że będzie jakaś wygrana. Nie mam pojęcia, jaka to będzie wygrana. Może przez e, film wymyślimy, co, co to będzie takiego. E, a teraz dzielmy już ten booster box i zaczynajmy z otwieraniem, żeby nie przedłużać. Wam tylko przypominam, żebyście zostawili suba na moim kanale, lajka i jakiś komentarz. Uwielbiam czytać Wasze komenta- komentarze, uwielbiam, jak je zostawiacie i e, jak jest jakiś e, ślad, że, że Wam się coś podoba lub też macie swoje zdanie. Zapraszam Was również oczywiście do sponsora mojego dzisiejszego booster boxa, czyli sklep myślnik piwniczaki kropka p l. A teraz już możemy przechodzić do otwierania boxa. Powiedz też coś czasami, żeby nie było, że jakiegoś gbura zaprosiłam do siebie na kanał.
Coś.
<laughs> Co za debil.
To jest family friendly.
Okej, więc osiemnaście paczek leci na jedną stronę do mojego gościa, osiemnaście kolejnych paczek leci, leci na moją stronę.
Niezły gość.
Gość jest jaki jest, jaki jest, lepszego nie znalazłam. <laughs> Więc mamy to, co mamy. Będziemy oboje otwierać e, paczki w tym samym czasie e, i po prostu zobaczymy, kto na koniec, kto ma lepsze trafy i, i w ogóle co nam się tutaj szykuje. Tu mamy dla Was kodziki. Dawaj kod.
Ja nie, ja nie mam.
Dlaczego nie masz? Nie możesz taki być. Ja zawsze mam dla Was kod. Mam King Dre na reversie i to jest wszystko z tej paczki. Teraz możesz przyspieszyć, bo czekam <laughs> tylko na Ciebie.
No.
Tutaj mamy dla Was kodziki i lecimy z kolejnym booster bo- z booster paczką. E, teraz już będę budować napięcie, zawsze buduję napięcie, więc ja już lecę z moją drugą paczką.
A ja na palcach.
Nadążaj. Uuu, uuu, mamy go. Już go mamy. Charizard z Trainer Gallery. Już tą kartę y, posiadam w swojej kolekcji, ale zawsze fajny trafik, może da mi wygrać. Poczekaj na mnie.
No to na końcu to.
Co z tego, że na końcu, ale to jest takie budowanie napięcia, że na mnie czekasz.
U, Drapion V. Ty masz coś? <gasps> Uuu, okej, więc tutaj oboje mieliśmy fa- coś, coś fajnego. Na koniec jeszcze zobaczymy, co, jakie karty są um, więcej warte, które karty są jakby fajniejsze i, i wtedy zobaczymy, kto wygra. Okej. Lecimy dalej. Jaki jest twój ulubiony Pokemon?
Lake Acuity.
Jezu, to nie jest twój ulubiony Pokemon. Pytam się, jaki jest twój...
Jak to nie jest Pokemon nawet.
<laughs> No ja wiem, ale pytam się, jaki jest twój ulubiony, nie możesz mi powiedzieć. Mm, u mnie nic, tylko matchup na rewersie.
Nie mam ulubionego.
Nie masz ulubionego Pokemona? O! Nie widzę.
Shit tree.
Shiftry, a nie Shit Tree. V-Star! Sligo, Horsea, Meditite, Shellos, Mienfoo, Radiant Gardevoir. Ej, to dobry traf! I Snorlax na holo. Coś czuję, że wygram. Nie zakrywaj moich trafów.
No to nie mieszaj.
Ja nie mieszam, to ty. To nigdy nie jestem ja.
Women.
Nie mogę się tutaj usadowić. Niby siedzimy na kanapie, a jednak wcale nie jest to aż takie wygodne, jakby się wydawało.
<laughs> Już boli ręka od tego
Od czego?
takiego krzywego siedzenia.
Aha, ja mam Ariados na rewersie, czyli...
No chyba przegrasz.
<gasps> No nie! Fantina w Rainbow! No nie wierzę. Wolałabym ten Rainbow po mojej stronie. No ale jest jak jest. Ważne, że y, trafiamy w, w ogóle, a nie tylko pojedynczo. Natomiast mam nadzieję, że wygram tą bitwę. I ja mam tylko Glastrier na river.
Nie mieszaj na lewie. <laughs> A jeszcze jedna się kryje.
Ja powinnam mieć tamtą stronę, ja to tak czułam.
A zajebiście oczy, zajebiście oczy mu się świecą.
Jakie ładne. Ale ładnie mu się świecą, świecą oczy, tak, masz rację.
Zajebiście.
Powiedz nam może, bo nie za dużo z Tobą rozmawiam na tym całym odcinku, powiedz nam może, jaki był Twój ulubiony dodatek z Sword and Shield dotychczas.
Ja nie wiem, nie mam ulubionego dodatku. O! Znowu coś.
Radiant Steelix. Mm, ładnie.
O, jeszcze coś.
O, chciałam trafić tą kartę! Pamiętacie, jak pokazywałam Wam E T B z LostOrigin i pokazywałam tą kartę, że chciałabym ją trafić? Trafiłam, tylko że nie ja. To w takim razie, jak nie miałeś ulubionego dodatku z Sword and Shield, to yy, który Ci najlepiej dropił?
Tego typu.
Może tak o. Uuu!
O kurwa.
Chyba przegrasz! Wow!
O chuj złoty.
<laughs> To jest chyba karta, która zapewni mi zwycięstwo, moi drodzy, Giratina V, a, czyli karta, no, którą chcę się wyciągnąć w LostOrigin.
No najdroższa.
Dziękuję za grę. Chcesz otwierać jeszcze?
<laughs>
<laughs> Teraz to już trzeba wrzucić ten odcinek.
No ten Boosterbox jest jakiś opętany. A dobrze, że powiedziałem, że weź tam i nagramy, bo może coś, może coś dropnie, nie?
No, jak coś dropnie, no, nawet taki e, fajny, e, znaczy, no, no nie wiem, czy fajny, no normalny odcinek e, z nic nie robienia, tak jakby na kanapie, a luźno, ale jednak e, fajnie, fajnie, że nagrywamy, bo jest to jednak jakiś Jakaś pamiątka.
Mhm, niezła pamiątka.
Nie, no Jezus, no, nie chodziło mi.
<laughs> Pamiątka z wakacji.
Nie chciałam... Nie, nie chciałam tego powiedzieć, jakoś mi się tak... Tu mamy dla Was kodziki jeszcze oczywiście. Takie emocje z tą Giratiną. Nie wierzyłam, że ją zobaczyłam, jak e, ją wyciągnęłam. O Jezu, właśnie tak, to właśnie zawsze wszystko psuje. Zorua na rewersie i nic więcej dla nas. I lecimy z kolejnymi paczuszkami, zobaczymy co tutaj. A, ale masz rację, ten booster box jest jakiś opętany, dropy lecą fajne. Chociaż teraz przez dwie paczki już nic <laughs> nie było, ale jestem pewna, że jeszcze coś e, nas zaskoczy, jeszcze coś wyciągniemy. Ja mam mister Mima na rewersie. Oj.
Ja nie mam nic.
Aha, wiem, pamiętam, o co Cię pytałam. Czy jaki, jaki dodatek Ci najlepiej dropił z, z Sword and Shield dotychczas?
Mm, Astro Radiance chyba, bo tam tego Machampa trafiłem.
A, no, to był ten full art, prawda?
Tak.
Ja mam Honchkrow y, na rewersie.
Ja mam Zoroarka V.
Machampa zobaczycie. Uuu, ten Machamp, y, co właśnie Robert mówi, że trafił, trafił w booster boxie z Astral Radiance i to jest Machamp y, Altart. Naprawdę bardzo, bardzo ładna karta. Też bardzo droga karta. Zobaczycie ją przy okazji, jak będę Wam pokazywała moją kolekcję. O, ja mam teraz mroczną, może będzie coś fajnego.
Ja mam elektryczną.
Uuu, może będzie pika. Litwick, Roselia, Rockruff u mnie, Seal, Shuppet, Dottler na rewersie i Pidgeot V. Ej, ładny.
O, coś się świeci, coś się świeci.
Coś... <laughs>
Ja pierdolę.
Aerodactyl V-Star dla nas. Lecimy z kolejną paczuszką. Zobaczymy, czy tutaj na nas coś czeka. O! Mamy tą kartę już też. Super, mamy kolejne trainer gallery po mojej stronie. O, ja mam energię roślinną.
<clears throat> Ja ognista.
Masz ognistą.
O, coś dla ciebie.
Nie bądź taki. Potem powiedzą, że mi nie pomagasz w niczym i że jesteś okropny. Cztery ostatnie boosterki, dwie, dwa po każdej stronie, także zobaczymy, co będzie. Póki co tutaj mamy dla Was kodziki znowu i lecimy. Chciałam powiedzieć, że walka jest wyrównana, ale nie wiem, czy ona jest taka wyrównana. <laughs> Patrząc na mój jeden traf, nie wiem, czy jest taka wyrównana. Ja mam energię elektryczną.
Nie, nie mam.
Ty masz Wistarkę i lecimy z kolejnym. Zobaczymy, co tutaj nas... O Jezu, wszystko zepsułam. Beautifly na rewersie i Raichu, ale zwykły. Także
Ale torba po twarogu. Nie mam już szans.
zniszczyłam cię. Ja mam walczącą. Ty psychicz... To jest psychiczna. A, bo myśmy wcześniej mieli mroczną, no. Okej, lecimy.
O kurde.
Lost City.
<laughs> Padło z rąk.
Widziałam.
Piczaku?
Pikachu na rewersie.
O.
O, ja mam na rewersie. Jesteśmy tacy sami. O nie, to była ostatnia paczka, kochani. I moją ostatnią kartą jest nic.
Łe.
Tak jak już wcześniej Robert em, wspomniał, najwidoczniej te, takie trafy tylko na sklep Piwniczaki, ponieważ to była pierwsza, e, pierwsza, em, pierwszy Boosterbox, który dostałam od nich i, i który był e, taki dobry. No dobrze, kochani, i z okazji, e, że Spiritomb, Charizard i Aerodactyl V-Star. <laughs> Może ktoś jeszcze go nie ma, ale z okazji, że te karty mi już dropnęły drugi raz, nie będę samolubna i nie będę zostawiała ich tylko dla siebie, ponieważ e, nie muszę ich mieć, znaczy nie muszę, już mam je w swojej kolekcji, więc po prostu się podzielę. Jak Wy lubicie spędzać niedzielę, jaki jest Wasz ulubiony sposób na spędzanie niedzieli i dlaczego a lubicie ją spędzać właśnie tak. Wtedy te trzy karty powędrują do jednej lub jednego z Was.
Na bogato.
Także tak, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj, za ten luźny e, odcinek a, i zapraszam Was w następny poniedziałek. Życzę udanego e, poniedziałku, jak i reszty tygodnia. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Jesteś gotowy do nagrywania pierwszego filmu?
Nie, mam wyjebane.
A, ok. Robert nie przeklina!
Gdzie najczęściej otwierasz boosterki? Na kanapie czy na kiblu?
Jezu, ale to...
<laughs>